Siemano, w tym odcinku mm, chciałbym wyrazić swoją opinię o tym nowym trybie, który dodali do Fortnite'a. Nazywa się e, tryb wydajności Performance in English. <laughs> E, wersja alfa, nie wiem, co to znaczy tak dalej, mm, ale mm, chciałem wydać o tym opinię, bo e, sądzę, że on jest naprawdę git. Mm, I, I ten, i co do obaw, e, bo dużo ludzi, ja sam też to zrobiłem, to to był mój błąd. E, Wejdziemy sobie na kreatywa i sobie popatrzymy, ile mam F P S-ów, no ale na, akurat na kreatywnym jest dużo, ale w gierce mam dwieście trzydzieści siedem stałych, więc to jest no, super wynik. Oczywiście w lecie mi spadają, no ale to każdemu spadają, ale chciałem wam powiedzieć ważna, ważny aspekt. E, dużo ludzi, tak myślę przynajmniej, no nie wiem tego tak, e, wyłącza ten tryb y, od razu, gdy zaczynają jakieś ścinki robić czy coś, bo myślą, że to jest przez ten tryb czy coś. Nie, y, jak włączycie ten tryb, musicie zagrać dziesięć dwadzieścia gierek, y, solo czy tam duo, żeby wam te tekstury wszystkie wam się załadowały. E, gdy wam się załadują, no to już nie będzie takich ścinek, nie? E, więc musicie po prostu... Kurwa, co to był za... E, musicie po prostu zagrać parę gierek. I, i, i ten. E, jeśli chodzi o budowlę, mi się nawet te są lepsze, nie? Tak szczerze, bo możecie zauważyć wroga. E, płynność gier. Płynność jest kurwa zajebista, nie? Serio wam powiem, płynność jest naprawdę git. E, co ja mam w ogóle jeszcze powiedzieć? E, nie wiem, ja, ja myślę, że jak najbardziej możecie go włączyć. E, I nie wiem, głupie są takie wymówki. A ja mam kompa za dziesięć ka, to sobie nie włączę, bo po co? E, pokażę, że mam tego lepszego kompa i, i się nie włączę. A to bez sensu jest, bo ten tryb moim zdaniem jest lepszy od tego Direct jedenaście. E, burza jest tak przezroczysta, możecie wszystko sobie zobaczyć. E, wszystko możecie sobie zobaczyć. E, tylko że jest jeden minus, że <laughs> jak was dojeżdża strefa, no to tak nie widzicie za bardzo, nie? Kiedy będzie? Eee, jedyny też strasznie minus jest, to jak ktoś nie lubi, od trzydziestu pięciu metrów dopiero widać takie temy, a jak le-, lecicie, to no nic nie zobaczycie i to jest strasznie słabe, bo nie wiedziecie na przykład na tilted gdzie wylądować, nie? Mm, musicie dopiero sobie tak zaznaczyć. Eee, no i to tyle chyba myślę. Eee, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Ja jakby na co to nic nie dost-, znaczy motywuje mnie to strasznie, ale jeśli chodzi o kwestie takie inne, to ja za to nic nie dostaję, a widzę, że przynajmniej ktoś chce to oglądać, bo, e, bo, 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 no bo zależy mi, nie? Jakby wróciłem do YouTube'a. <laughs> Jeśli ktoś e, chce, no to może pooglądać moje rage'e. E, śmieszne są. Już myślę, że tak nie rage'uję, ale może jakieś odcinki tam wlecą, nie? E, no i to tyle, no. Życzę wam miłego weekendu i trzymajcie się, cześć.